I tak zaczyna się przygoda. O. Mistrz kierownicy wioskowy. Yo, yo, yo. Znajdujemy się w Józefowie w województwie lubelskim. Właśnie opuszczamy miasto. Przyjechaliśmy tu samochodem, rozpakowaliśmy rowery. Walimy na roztoczańskiego rowerowego tripa. Wbijamy się na szlaczek rowerowy, biegnąc do Zwierzyńca. I tak zaczyna się przygoda. No to wjeżdżamy na Roztocze. Wita nas kraina wielkich zielonych lasów, od czasu do czasu przeszyta pagórkami i leśnymi zalewami. Tutaj przygód nie trzeba daleko szukać. Spora ilość szlaków rowerowych i miejsc do zatrzymania się sprawia, że po Roztoczu rower jedzie sam. Prawo albo prosto.
Borowe młyny?
Zaraz zobaczę. Na razie jedź. Pomyliliśmy drogę. Wracamy. <laughs> Ciężko się nam dzisiaj było zebrać na ten wypad, ale jakoś to poszło. Jak już wsiadłem na rower, to od razu odżyłem. Jedna z pierwszych atrakcji to będzie zalewik w Józefowie. Zobaczymy, co tam się dzieje. Pogoda trochę nie dopisuje, także nie spodziewam się tłumów. Całkiem przyzwoicie to wygląda. Są dwa stawiki, jeden do łowienia, jeden do plażowania. Wokół mnóstwo miejsca na biwak i miejsce namioty również też się znajdzie. A tak się składa, że nasza, nasz wypad będzie pewnie przebiegał po szlaku wschodniej Polski Green Velo. Oj, pokąpałby się, ale na razie sierpniowa temperatura nie dopisuje. Skoczyłby do wody. Jeszcze, jeszcze przyjdzie na to czas. Tym razem nie mamy zbytniego planu i celu podróży. Jedziemy przed siebie, a jeżeli boczna ścieżka okaże się zachęcająca, to w nią skręcamy. Suniemy krótkim odcinkiem, około piętnastokilometrowym do Zwierzyńca. Tam jest impreza dzisiaj, jest festiwal filmowy, a poza tym tam w lecie ciągle jest impreza, ale taka na poziomie. Na pierwszy rzut oka bardzo dużo znaków na tym Roztoczu, wszystko elegancko pisane, ścieżki, szlaki. Kręcimy się po okolicy. Idziemy zobaczyć jakąś kapliczkę na wodzie. Miejscowość niby taka na końcu świata, ale chaty stoją tu porządne.
Miejsce, do którego dotarliśmy, nazywa się Krościenko Góreckie. No tutaj jakby się ktoś przeniósł w inne czasy. Pełno jakichś artystycznych zagród. Wszędzie jakieś rzeźby, kwiatuszki. Coś mi tu pachnie takimi trochę hipisami. Ale przyjemnie. Wydaje się, że wioska na końcu świata. Jest kapliczka, a spod niej, po tego niby bagna, wypływają uzdrawiające źródełka. Kurde, nie wiedziałem w ogóle, że takie miejsce istnieje. Naprawdę fajne. A i tu jakiś szlak. No, no, no. Kolejna mała atrakcja w środku lasu. Jezioro, które powstało przez postawienie tej oto tamy. Wow. Tam się można myć na dole pod tym. Są też takie małe wodospadziki. No i tutaj miejsce na obóz. No lepiej nie widać po prostu, lepiej nie widać.
No kurwa, śpisz, kurwa.
To, to też było. Ty, ty.
Miejsce święte dla każdego rowerzysty, wiejski sklep.
Nie ma procent.
pięć procent. Tu się dzieje. Centrum, centrum wsi. Tutaj wszystkie nowości polityczne i nowości generalnie wychodzą na światło dzienne. Wszystkie ploty się tworzą. Pierwszy raz w naszych gardłach piwo Zwierzyniec. Co to kurwa nazywa się Zwierzynieckie? To jakaś podróba.
No, może zmienili markę.
Albo zmienili nazwę, albo wiesz, konkurencję. Oho. Proszę bardzo.
Nie muszę kręcić rowerem na szpitalu, ja wyjdę. Jest tak jak tak, jak tak. A, a nie pożałuję, kopelniakiem będzie.
Ale kwatery będziemy szukać. Myślę, że jak odjedziemy kawałek tylko od Zwierzyńca, to już będzie w różnych opcji, a nawet może i samym Zwierzyńcu.
Jaki ty masz śpiwór? Masz ciepły śpiwór, czy nie? Ty masz ten taki stary.
Nie wiem, ale ostatnio w tym twoim to spałem na ławce.
Chyba się to.
No.
Tak sobie jeździmy przez te wioski i jest elegancko, muszę powiedzieć. Bardzo mi się podoba. Myślałem, że zwiedziłem już większość Roztocza, ale byłem w błędzie. Nawet się nie spodziewałem, że tutaj w tej części może się tyle dziać. Są główne miejscowości turystyczne, Zwierzyniec, Józefów, Susiec. Ale w tych wioskach, wszystkich praktycznie obok, też mnóstwo się dzieje. O, tu na przykład zajeżdżamy i jest jakaś altanka. Kompletnie znienacka. I kolejna również miejscowa do spania, jakbyśmy bardzo chcieli. O, wjeżdżamy na teren Parku Narodowego. Roztoczański Park Narodowy to w dziewięćdziesięciu pięciu procentach lasy. I w tym tkwi całe jego bogactwo występujących tu wielu gatunków roślin i zwierząt. W herbie parku widnieje konik polski, który jest ocalałym potomkiem dzikich małych koników, zwanych tarpanami. Wjechaliśmy właśnie do Roztoczańskiego Parku Narodowego. Ale ładne lasy. Jak malowane. Drzewa takie grube, wysokie. Polanki. Pachnie super. To jest to. Przejeżdżając odprężającą leśną ścieżką docieramy do Zwierzyńca. Wita nas wielka, bezleśna polana, na której położone są zbiorniki wodne zwane stawami echo. Jest też drewniana wieża, z której można obejrzeć okolice. Szlak rowerowy Green Velo na Roztoczu jest naprawdę bardzo zachęcający, dobrze zrobiony i trasa jest bardzo ciekawa. Mamy teraz widok na stawy Echo. Tam w oddali jest nawet na skraju lasu dość stroma i duża piaszczysta plaża. A tutaj znajduje się ostoja konika polskiego. To, co ja widzę, to szare konie. Ale pewnie mają jakieś cechy charakterystyczne. Dojechaliśmy do Zwierzyńca. Jedziemy teraz szukać miejsca na nocleg. W miejscowości są dwa duże znane kempingi. Jeden przy zalewie, Rudka, drugi przy kościółku na wodzie. A oprócz tego pozostaje opcja spania na dziko. Boisko siatkówki jeszcze dalej w lewo, na sam koniec. I tam na przykład gdzieś. Możemy zobaczyć, jak to wygląda. Wtedy przynajmniej będziemy przynajmniej wiedzieć, co wiesz, czy jest, czy nie ma w ogóle.
To przejedźmy się tam.
Ale jest. Generalnie jak już będziemy kiepsko żyli, to możemy tutaj po prostu w nocy rozbić się i Też przeżyjemy. Tutaj się rozbijemy i tu będziemy działać. Jest możliwość zostawienia rowerów w skrytce. I do roboty. Nie ma co się długo zastanawiać. Dobra, rozkładamy tu namiot. To będzie nasza baza. Zakładamy obóz na jednym z pól namiotowych w Zwierzyńcu. Latem w miejscowości sporo się dzieje, a na przełomie lipca i sierpnia odbywa się tutaj festiwal, na którym wyświetlane są filmy różnych gatunków i tematów oraz towarzyszą temu pokazy plenerowe, koncerty i imprezowa atmosfera. W tym też stylu kończymy dzień.
You can't escape, there's no such thing. And when I tell you so, you have got to see.